Hashimoto, choroby zapalne jelit, zaburzenia ze spektrum autyzmu, depresja. Mamy winnego. Tak przynajmniej można by pomyśleć, posłuchawszy wywiadu dziennikarza Bogdana Rymanowskiego z profesor technologii żywności Grażyną Cichosz.
Jaki jest największy przekręt dietetyczny XXI wieku? Gdyby pani mogła zrobić taki ranking.
To znaczy ten przekręt zaczął się w 96, czwartym roku. To jest genetycznie modyfikowana soja. My nie trawimy tych białek. 80% stanowią białka globuliny, których my nie trawimy. To jest pół biedy. Te białka są szkodliwe dla przewodu pokarmowego, uszkadzają kosmki jelitowe, generują stany zapalne, powodują zaburzenia w składzie mikrobiomu i to jest przyczyna diagnozowania chorób, których 30 lat temu nie było.
Tego nie było. Nie było, nie.
Chociaż sama nie przepadam za smakiem i konsystencją tofu i wciąż żywię do niego urazę za moje spektakularnie nieudane podejście do tofurnika, postanowiłam sprawdzić u ekspertów, jak to naprawdę jest z tą soją i czy faktycznie jest ona aż tak szkodliwa dla naszego zdrowia. Najpierw zadzwoniłam do Mai Herman, psychiatrki i prezeski Polskiego Towarzystwa Mediów Medycznych, która szczerze mówiąc trochę mnie pocieszyła, bo powiedziała, że ona też, słuchając tego wywiadu, części po prostu nie rozumiała. Już myślałam, że znowu mam mgłę mózgową. Ale jak przypomniała mi Maja Herman, tym właśnie pseudonauka nabiera część naszego społeczeństwa. Trudne słowa wypowiadane w płynnym wywodzie, bez zawahania. Jednak to, że ktoś używa trudnych słów i mądrze brzmi, wcale nie znaczy, że mówi prawdę i wypowiada się zgodnie z nauką. Słuchając rozmowy redaktora Rymanowskiego z profesor Cichosz, notowałam sobie kwestie, o które będę chciała dopytać specjalistę. Najpierw myślałam, że na rozmowie z gastrologiem się skończy. Dlaczego z gastrologiem? Posłuchajcie sami.
30 lat temu nie było nieswoistych stanów zapalnych jelita, choroby Leśniowskiego Crohna, wrzodziejącego zapalenia jelit. Zachorowalność na nowotwory jelita grubego była trzykrotnie mniejsza niż aktualnie. Zachorowalność na raka trzustki była trzykrotnie mniejsza niż aktualnie. Poza tym nie było takiej skali zachorowań na Hashimoto.
Krótko, wrzodziejące zapalenie jelita grubego opisano już w XIX wieku, natomiast chorobę Crohna w 1932 roku. Ale potem pani profesor w swoim wywodzie o żywności zahaczyła jeszcze o psychiatrię, onkologię, kardiologię, dietetykę i endokrynologię. To całkiem imponująca wiedza, jak na osobę, która, choć ma najwyższy tytuł naukowy, nie ma wykształcenia medycznego. Ale po kolei. Zacznijmy od soi, która rzekomo ma uszkadzać kosmki jelitowe. Co uszkadza kosmki jelitowe? Zapytałam Martę Osiewicz-Sienkiewicz, specjalistkę gastroenterologii. Celiakia, infekcje żołądkowo-jelitowe, niektóre leki i alergie pokarmowe, wyliczyła. Co nie uszkadza? Soja.
O białko sojowe zapytałam z kolei doktor nauk o zdrowiu Hannę Stolińską, dietetyka klinicznego. Jak się okazuje, doktor Stolińska nie tylko nie odradza swoim pacjentom białka sojowego, ale obok ryżowego i dyniowego poleca im je jako białko wartościowe i lekkostrawne, zwracając też uwagę na to, że niektóre badania wykazują przeciwzapalne właściwości soi, nie prozapalne. Chcecie konkret? Proszę bardzo. Metaanaliza, która wykazała, że spożywanie soi obniża poziom markerów zapalnych u kobiet po menopauzie. Doktor Stolińska od razu uspokoiła mnie też w innej kwestii. Wbrew temu, co twierdzi profesor Cichosz, dobrze zbilansowana dieta wegetariańska lub wegańska nie zagraża naszemu zdrowiu, a nawet zmniejsza ryzyko różnych chorób, co potwierdzają naprawdę liczne badania. Żebym nie była gołosłowna, to jest opublikowane w czasopiśmie naukowym, podparte wieloma przeglądami literatury, stanowisko Akademii Żywienia i Dietetyki, czyli największej światowej organizacji zrzeszającej osoby, które się tym zajmują. Czytam w nim między innymi, że dieta wegetariańska zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych w populacji ogólnej. Serce to jedno, ale co z przewodem pokarmowym? Marta Osiewicz-Sienkiewicz w kwestii chorób przewodu pokarmowego odradza pacjentom spożywanie żywności wysoko przetworzonej i, uwaga, czerwonego mięsa, ale nie soi. Idziemy dalej. Profesor Cichosz ma bowiem zastrzeżenia nie tylko do białka roślinnego, ale też do tłuszczów roślinnych.
Żywność jest narzędziem manipulacji od lat 60. ubiegłego stulecia.
Ale co to konkretnie znaczy?
To znaczy, że tak, po kolei, chronologicznie. Wylansowano hipercholesterolową teorię miażdżycy, nie przedstawiając żadnych dowodów naukowych na miażdżycotwórcze właściwości tłuszczów zwierzęcych i na prozdrowotne właściwości tłuszczów roślinnych. Przyjęto założenie, że oleje i margaryny, wszystkie bez wyjątku, są zdrowe. Zapisano to w podręcznikach dla lekarzy. Producenci olejów zawarli tak zwany konsensus tłuszczowy z opiniotwórczymi środowiskami naukowymi.
Czy faktycznie margaryna nas zabija?
Tak. Otóż nie.
Zapytałam doktor habilitowaną nauk medycznych Joannę Popiołek-Kalisz, profesor Uniwersytetu Medycznego w Lublinie, specjalistkę kardiologii i kierowniczkę Zakładu Dietetyki Klinicznej. Wszystkie wytyczne mówią o tym, że spożywanie nasyconych kwasów tłuszczowych, czyli w uproszczeniu tłuszczów zwierzęcych, jest związane właśnie ze zwiększeniem poziomu frakcji LDL cholesterolu. Jak zaznaczyła, wbrew tezom profesor Cichosz, która uważa, że
Wylansowano hipercholesterolową teorię miażdżycy.
badania naukowe jasno pokazują, że cholesterol, a dokładniej frakcja LDL, czyli ta o niskiej gęstości, potocznie nazywana złym cholesterolem, jest jednym z głównych czynników odpowiedzialnych za rozwój miażdżycy.
To randomizowane badanie z 2021 roku, które wykazało, że podwyższony poziom frakcji LDL cholesterolu przekłada się na skrócenie długości życia. Oleje roślinne, oliwa z oliwek czy orzechy to źródła tłuszczów nienasyconych, które powinny znajdować się w naszej diecie. Oczywiście trzeba zachować zdrowy rozsądek, ponieważ każdy tłuszcz jest stosunkowo wysokokaloryczny i lepiej uważać, żeby nie dostarczyć organizmowi więcej kalorii niż potrzebuje. A skoro już o kaloriach mowa, to przejdźmy do kolejnego twierdzenia z rozmowy profesor Cichosz z Bogdanem Rymanowskim.
W momencie, kiedy hipercholesterolowa teoria się nie sprawdziła, ta lansowana od lat 60., w latach 80. już było wiadomo, że tłuszcze roślinne ze zdrowiem nie mają absolutnie nic wspólnego. Wówczas powinny być oleje margaryny wycofane, ale nie wycofano ich, bo zrobiono kolejny przekręt. Mianowicie przyjęto założenie, że wszystkie tłuszcze, również zwierzęce, które są źródłem antyoksydantów lipofilnych, a od tego zależą nasze szare komórki, są szkodliwe, bo są wysokokaloryczne. No to akurat jest prawdą, bo są wysokokaloryczne, tylko tak się składa, że my nie tyjemy od kalorii, tylko tyjemy od insuliny.
Mogłoby się wydawać, że z insulinoopornością i otyłością mamy dylemat jak z jajkiem i kurą. Co było pierwsze? Ale medycyna w tej kwestii ma raczej jednoznaczną odpowiedź. Zapytałam o nią specjalistę endokrynologii i certyfikowanego obezitologa Michała Łuniewskiego. Jak mi wyjaśnił, najczęściej to otyłość prowadzi do insulinooporności, a nie problem z insuliną do nadmiernej masy ciała. Pacjenci z insulinoopornością mają podwyższone stężenie insuliny we krwi, które jest odpowiedzią na to, że jej działanie na tkanki jest osłabione. Nadmiar insuliny sprzyja odkładaniu się tkanki tłuszczowej i przyrostowi masy ciała, ale nie jest to pierwotny problem, tylko wtórny do otyłości. A kiedy faktycznie insulina prowadzi do tycia? W rzadkich przypadkach, gdy pacjent ma insulinomę, czyli guz trzustki, który powoduje stałe, niekontrolowane wydzielanie insuliny, co prowadzi do nawracających, często głębokich spadków poziomu glukozy, czyli do hipoglikemii. W odpowiedzi organizm zaczyna odczuwać głód, przez co pacjenci zwiększają konsumpcję żywności, czyli po ludzku jedzą więcej. Nie da się przytyć, nie spożywając nadmiaru kalorii. One zatem w każdym scenariuszu mają jednak znaczenie. To nie jedyny temat z zakresu endokrynologii, jaki poruszyła profesor Cichosz w wywiadzie z Bogdanem Rymanowskim.
Poza tym nie było takiej skali zachorowań na Hashimoto, bo soja zaburza gospodarkę hormonalną. Przy dużym spożyciu soi zapotrzebowanie na jod rośnie nawet stukrotnie, Profesor Aleksandrowicz, Julian Aleksandrowicz to wyliczył, a nam tymczasem się spożycie jodu ogranicza.
Co prowadzi do rozwoju choroby Hashimoto? Zapytałam endokrynologa Michała Łuniewskiego. Kluczową rolę odgrywają predyspozycje genetyczne, które często w połączeniu z czynnikami środowiskowymi, tak zwanymi wyzwalaczami, prowadzą do uaktywnienia się procesu autoimmunologicznego. Jod natomiast faktycznie jest niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania tarczycy, ale ryzyko choroby Hashimoto zwiększa jego nadmiar, a nie niedobór. Na koniec wróćmy jeszcze do mojej rozmowy z Mają Herman, specjalistką psychiatrii. Zadzwoniłam do niej głównie dlatego, że profesor Cichosz powiązała zaburzenia ze spektrum autyzmu ze szczepieniami i soją genetycznie modyfikowaną. W kwestii nieszczelnego jelita i przyczyn autyzmu wiele jeszcze nie wiadomo, ale pewne rzeczy już wiadomo na pewno. Po pierwsze, to, że szczepienia nie powodują zaburzeń ze spektrum autyzmu. A po drugie to, że wszelkie zaburzenia psychiczne są wieloczynnikowe. Dlatego jeżeli ktoś przedstawia choroby psychiczne jako jednoczynnikowe, to już powinna nam się zapalić lampka, że mamy do czynienia z pseudomedycyną. Ona przyciąga, podaje proste odpowiedzi i porady na bardzo złożone kwestie, a nasz mózg to lubi, ale nie dajmy się nabrać. Weryfikujcie treści medyczne, na które napotykacie w sieci, a po rzetelne teksty o zdrowiu, zawsze tworzone z udziałem ekspertów, chodźcie na tvn24.pl.